Cześć, tu Kosmita z Makowcem. Świat, o kurde, jak mocno. Tu jest jeszcze Artur, a tu jest Max, Czejas, tu jest Dominik.
Tu jestem ja, Dubaj Pistachio.
Dzisiaj wielki <laughs> Dubaj cukierka. Wszyscy pistacjowego.
Pistachio!
Dobra, jemy go. Na hapsa.
No,
Jak tego Takie rzeczy to ty se możesz.
Ten ma już sprawę. Człeniu.
Dobry smak.
O kurde. Ale, ale chrupki.
Ale pycha.
No, dobry.
O człeniu.
Pokażę kamerę dla ciebie. Takie.
Jaka forma.
Tylko Maxa nie pokazuj. To jest pistacjowe czy?
Mm, Dobra.
O człeniu, zobacz to. Mm.
Ktoś idzie.
Szczerze?
Jaka opinia pa Makowiec ty?
Nie polecamy.
Szczerze, on już pewnie nagrywa.
Babcia dała to dobry.
Ja, ale sorry.
Nie, nie dajemy dla ciebie.
Nie no, dobry. Strasznie dubajski.
Ten gościu przyniósł.
Paweł wygląda jakby nie spał całą noc, ty.
Sława dla niego. No.
Strasznie dubajski.
Powiedz coś do widzów jeszcze.
Uczcie się dobrze.
I czółko na koniec.
Ja. Teraz się śmieje. Teraz się śmieje. Cukierka.
Kurwa, lek na depresję.
Działa! Działa!
Cukierek działa.
No. Sku skubany ma działanie, mogę powiedzieć.
Faza jest.
Ja.
Dobra. <laughs> Kurde.
Dobra, I ty Max.
Jakie
Aż mi papierek uciekł.
Ja.
Nie no.
Albo nie, idźmy razem.
Mega dobry. Tutaj kamera dla grubego.
Nie, bo gruby głowy siedzi.
A telefon do
No.
No bo masz spodnie zawinięte i
paliło?
Polecam.
O. A ty polecasz?
Bardzo polecam.
Ja, ja nie.
A,